Kurwa, no i co robimy teraz? Rozpiąć i tu za stos podjechać.
No nie wiem, chyba że tu normalnie na drodze i nie wiem, no blisko stosu, ja się to nie będę jakoś przejeżdżać.
No, nie wiem. Na stos byś musiał się rozpiąć, tu przy drodze i za stos wjechać, wiesz.
To jest skupienie. Daj do tyłu!
Żółty piasek, nie?
Daj do tyłu! Do tyłu! Kurwa. Próbuj do przodu teraz! No do przodu, do przodu! Do przodu! Kurwa, aż mi się COVID załączył.
Śmieciarka się psuła. A tak jeden ten stos musi wystawać szpetnie, nie? Dowej, dowej, dowej. No na prosto, na prosto, dawaj, na prosto. Wyprostuj koła.
Bo nie pójdzie, tam jest jakaś ziemia, kurwa, i mnie tam wciąga, nie?
Ale idzie coraz dalej. Niech na te auto weźmie. Spróbuj do tyłu trochę teraz. I do przodu. I na prosto, dowej, na prosto, felo. Wyprostuj koła.
Ale jak ja dam na prosto, to ona będzie tam schodzić za fest. Jeszcze bym musiał może do przodu bardziej, nie?
No ale to musi być miejsce.
Nie mogę teraz wjechać już z tego, nie?
Ale to musisz cały czas jechać, to będzie dobrze. Czekaj. Dowej na prosto. Dowej na prosto, a potem się odbije trochę, żebyś był, wiesz. Na prosto, a potem odbijemy trochę, żebyś stał tam na tej drodze, nie? Bo ten stos jeszcze jest daleko, kurwa, nie?
To chuja chyba nic z tego nie będzie. No kurwa, migać długie.
No ja muszę iść tu cały czas prosto po tym i przy samym końcu dopiero skręcić. Nie wjeżdżać tam w ogóle, nie?
A to dowej, no. No weźmie to auto, czy nie? Już ją tu ciś, już ją tu ciś. Prostuj się, prostuj się troszkę, prostuj się. Dowej, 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 dowej. Prostuj się, czekaj, czekaj, zwolnij, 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 nie. Daj do przodu trochę, bo tam zahaczymy o jedno drzewo. Dobra, i dawaj na wprost, tak jakby na wprost. A, prostuj się, prostuj się, prostuj się. Mhm. Kurwa, tu mamy jedno drzewo, nie wiem, czy one się kurwa złamie. Ja, ono się powinno położyć, jak przejedziesz. O, ja tutaj kurwa nie wiada, wiesz, jako między ty ciebie a stosa. Musisz być bardziej do lewej koniem. <clears throat>
No, tylko że wiesz, żeby kurwa tu nie wciągło, nie? Bo na tą lewą moją stronę, nie?
A jak wjedziesz, wiesz, jako, jak zrobisz zatokę, tak jakby, i się ustawisz, to tutaj mamy z górki, to potem w razie W to cię pociągnę, nie? Tak myślę, jak staniemy koło siebie, nie? Tak jak, wiesz, tak jak zadek naczepy jest, no przód musisz, auto musi spierdolić. Ej, dawaj teraz na wprost.
Dowej, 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 dowej. Dobre, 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 dobre. I teraz do lewej, do przodu daj, nie? Jeszcze, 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 tam jeszcze w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, bo ja będę musiał przejechać koło ciebie, nie? Ja ci najwyżej pociągnę potem do przodu, tylko ja będę musiał przejechać. Dobre, dobre, chyba będzie. A na tym stosie to z tyłu ile jest? Mówiła coś?
Nie, powiedziała, że wszystkiego jest 54, nie?
Aha.
Życia się zapytam tam najwyżej podjeżdżenie.
No dobra. Żebym tam go sięgnął, wiesz? Bo jest taki rozjebany, żebym go sięgnął. Ej, ciasno tu trochę, nie? Będę miał.
Żeby przejechać.
No.
To załaduj najbliżej tamtego. Nie?
No.
I tak.
I co?
Tak to nic nie da, żeby nawet się obrócić, nie? Żeby się, wiesz, wypiąć, nie? A jak nie, no to kurde, chociaż załaduj mi przód.
A jakbyś się trochę bardziej wpierdolił, wiesz jako.
No to ja dam do i najwyżej jeszcze teraz do tyłu.
Ja cofnę, wyjadę stąd.
No i ty się pierdolę.
Dobra, próbuj, Felo. Dowej, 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 dowej. Kurwa, zdążyłem, dobra. Dobra, dowej, dowej, dowej. No, teraz do lewej, do przodu. Śmiało, śmiało, śmiało. Tu już nie masz miniętego jakby co. Dobre, dobre, dobre.
Dobre! Kurwa, całej żywicy.
Dobre, możesz dawać.
Muszę tu zdjąć. Ty, ale teleskop puszcza, kurwa.
Co?
W drzwiach teleskop, bo się zamykają. Muszę sobie tutaj to wziąć, bo nie widzę, kurwa.